Witam Cię na stronie mapadetektorysty.pl. Nasze rozwiązanie pomoże Ci w łatwy sposób przygotować wniosek o wydanie pozwolenia na poszukiwania ukrytych lub porzuconych zabytków ruchomych, w tym zabytków archeologicznych, do Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Pamiętaj, zanim zaczniesz przygotowywać wniosek do WKZ, musisz posiadać pisemne pozwolenie od właściciela terenu, np. od rolnika, urzędu czy też lasów państwowych. Przygotuj numery działek, na które chcesz przygotować mapy, które są niezbędnym załącznikiem do wniosku do WKZ. Możesz podać identyfikator działki ewidencyjnej. Jeżeli nie znasz identyfikatora działki, możesz wskazać województwo, powiat, gminę, obręb, w którym znajduje się działka i podać numer działki. Użyj przycisku Wyszukaj obrys działki, sprawdź na podglądzie, czy jest to właściwa działka, jeżeli tak, użyj przycisku Dodaj działkę. Powtórz tą czynność dla wszystkich działek, dla których chcesz przygotować mapy. Działka zostanie dodana do zamówienia. W momencie, gdy lista działek jest kompletna, możesz przejść do kolejnego kroku. Podaj poprawny adres e-mail. Na ten adres prześlemy Ci mapy w formacie PDF. Potwierdź adres e-mail w celu uniknięcia pomyłki. Zaznacz również zgodę na wysłanie zamówienia natychmiast. Sprawdź, czy dodałeś wszystkie działki. Prawie gotowe. Kolejnym krokiem jest opłacenie zamówienia. Cena zależy od ilości działek, które wskazałeś. Po wybraniu przycisku Zapłać, przekierujemy Cię na stronę Payno, gdzie możesz dokonać płatności z użyciem Blika lub szybkiego przelewu. Postępuj zgodnie z instrukcją dostawcy płatności. Jeszcze chwila i mapy będą gotowe. Po otrzymaniu potwierdzenia płatności przekierujemy Cię na stronę z gotowymi mapami. Pobierz mapy, które zamówiłeś. Bezpłatnie możesz również pobrać draft programu poszukiwań oraz draft wniosku do WKZ. Zarówno mapy w formacie PDF, jak i draft programu poszukiwań i draft wniosku do WKZ wyślemy do Ciebie na wskazany wcześniej adres e-mail. Jeżeli w ciągu 15 minut od złożenia zamówienia nie otrzymałeś e-maila, sprawdź folder spam. Rekomendujemy używać formularzy przygotowanych przez poszczególne WKZ-y, które pobierzesz bezpośrednio z ich stron.
Często zawierają one dedykowane pola, wykorzystywane przez dany Wojewódzki Urząd Ochrony Zabytków, jak zgoda na przetwarzanie danych osobowych czy miejsce na adnotację urzędnika. Możesz również wykorzystać przygotowany przez nas draft wniosku. Podsumowując, otwórz draft wniosku do WKZ-u, uzupełnij dane zaznaczone na żółto. Dołącz do wniosku załącznik w postaci zgody właściciela terenu, map, programu poszukiwań oraz potwierdzenie opłaty na rzecz urzędu za rozpatrzenie wniosku. Podpisz wszystkie dokumenty i wyślij je do WKZ. Polecamy przed wysłaniem zrobić kopię dokumentów oraz zapoznać się z instrukcją szczegółową na naszej stronie, aby uniknąć potencjalnych błędów. Dziękujemy za skorzystanie z naszego serwisu.